W dniu dzisiejszym, w godzinach porannych, tuż po godzinie 7, pracownik firmy KZB zauważył, że na terenie stadionu zostają rozwieszane jakieś banery z hasłami nieparlamentarnymi. W tym momencie przyszliśmy na teren bieżni, no i trzy transparenty o hasłach, jedno nawet zagrażające, zastraszające trochę naszych piłkarzy odnośnie meczu najbliższego, który mamy rozegrać na Warszawie, na ulicy Konwiktorskiej z Polonią Warszawa. Jest to mecz decydujący o tym, że która z drużyn może sobie zapewnić awans na wyższy szczebel rozgrywkowy. Wiadomo, my jako klub w tej chwili skupiamy się głównie na tym, żebyśmy się do tego meczu dobrze przygotowali, żebyśmy byli wszyscy skoncentrowani, a boisko niech pokaże po prostu, kto ten mecz wygra i kto tą promocję otrzyma. Jeżeli będzie to Legionovia, będziemy się cieszyć, jeżeli będzie Polonia, będziemy im tego gratulować, tak? Ale nie będziemy tolerować takich zachowań, bo są to ciosy poniżej pasa. Na tą chwilę widzę, że już się wiele portali sportowych, między innymi TVP Sport, tym zajęło. Myślę, że może Związek Mazowiecki PZPN sam wyciągnie jakieś konsekwencje, ponieważ na portalach społecznościowych no, aż huczy. Są różne komentarze, oczywiście kibiców Polonii, że nic się nie wydarzyło, ale uważam, że no, zawodnicy, którzy grali w Polonii, a z jakiegoś powodu tam teraz nie grają, czy odeszli dużo wcześniej, no grają w tej chwili dla Legionovii i walczą o to, żeby Legionovia utrzymała promocję, a zastraszanie i mówienie przypominające to skąd, czemu wcześniej ich tam nie zatrzymali i czemu zawodnicy klub Konwiktorski opuścili. To już jest problem władz klubu Polonii, a nie nasz. Na nas myślę każdy taki jakiś ruch negatywny, bo to już nie jest pierwszy ruch ze strony Polonii. Myślę, że tylko doda motywacji do tego, żeby udowodnić na boisku, że tak długo będąc liderem, ten awans nam się naprawdę należy.